Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam różnicę pomiędzy szpachlowaniem przy pomocy wałka oraz przy pomocy agregatu. Wyszpachlujemy dwa pomieszczenia identyczne. Każde z nich ma po około 45 m2. Zmierzymy czas i zobaczymy, która metoda jest szybsza i jaka jest różnica pomiędzy nimi. Więc zapraszam Was do oglądania.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you.
Ok, szpachlowanie wałkiem, godzina 45 minut. I teraz zacznę szpachlować już agregatem. Czas start.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
I witam Was po wykonanym teście, po testach. Różnica jest dosyć spora, jak widzieliście. Wałkiem wyniosło 105 minut, a agregatem 57, więc no prawie dwukrotnie krócej można to wykonać przy pomocy agregatu. I teraz pytanie, czy warto zainwestować w taki agregat, czy nie? W zasadzie to tak i nie, ponieważ zależy, w jakiej sytuacji obecnie jesteśmy. Jeżeli na przykład rozpoczynamy swoją działalność, to nie polecałbym od razu inwestycji w tego typu narzędzie. Powiem na własnym przykładzie, ponieważ ja kiedyś, zakładając właśnie działalność, wykorzystałem pieniądze z dotacji w tego typu agregat i ten agregat później 3 lata rdzewiał, po prostu 3 lata leżał w piwnicy, praktycznie nieużywany, no bo nie ukrywajmy, na początku naszej działalności nie jesteśmy w stanie od razu pozyskiwać tego typu zleceń. Na początku zalecam wynająć sobie 200, chyba 250 zł doba taki agregat. Jeżeli mamy, jak ja tu w tym przypadku, taki dom około 500 metrów kwadratowych powierzchni do wyszpachlowania, wystarczy sobie dobrze to wszystko przygotować, wszystko wysprzątać i naprawdę w dwie osoby to możecie sobie wynająć na 4 dni. Najpierw na przykład na 2 dni, żeby wyszpachlować wszystko na raz, później wiadomo, to musi podosychać i na przykład za kilka dni znowu wynająć na 2 dni i taką całą chatę wyszpachlować po prostu we dwójkę, no i tam nie wiem, z 800 zł wydać i tak to będzie bardziej korzystne, niż gdybyście męczyli się po prostu wałkiem lub tam blichówką zwykłą, tam 25 cm, jeszcze do tej pory też ekipy widziałem naciągają w ten sposób gładź. Ja zainwestowałem w agregat, nowy, nowszy już model, 19 tysięcy złotych kosztowała mnie ta inwestycja. Przy mojej stawce 35 zł za metr kwadratowy, no to przeliczyłem, że jeżeli weźmiemy pod uwagę różnicę czasową pomiędzy wałkiem i agregatem, no to musiałbym zrobić gdzieś około 1200-1500 metrów kwadratowych powierzchni gładzi, żeby ta inwestycja mi się już tak zwróciła całkowicie i później już tylko na siebie zarabiała. Uważam, że kolejnym atutem jest to, <clears throat> na przykład jak ktoś pracuje sam, samodzielnie, nie ma żadnego pracownika, na przykład nie lubi, nie wiem, z kimś pracować albo po prostu nie ma na rynku odpowiedniej osoby, którą chciałby zatrudnić, to maszyna, to takie narzędzie też może bardzo fajnie zastąpić pracownika. Jeszcze kolejny atut. Na pewno w takim okresie, jak teraz zaczyna się jesienno-zimowy, gdzie już te firmy, które robią na zewnątrz też, zaczynają szukać zleceń w środku. Konkurencja jest większa, troszkę zawsze ceny zjeżdżają w dół, więc my też jakby mamy, powiedzmy, takie pole do negocjacji z potencjalnym klientem. Możemy też trochę zejść z tej ceny, jeżeli mamy ten agregat, bo i tak wiemy, że szybciej wykonamy to zlecenie, niż gdybyśmy tej maszyny nie mieli. Więc na taki okres zimowy możemy też fajnie tak jakby no, zabezpieczyć sobie front robót, nie iść w zaparte, że trzymać tą stawkę na siłę. Wiadomo, ja nie jestem zwolennikiem konkurowania ceną, wolę, aby ja staram się tak budować swoją firmę, żeby konkurować obsługą klienta, jakością swoich usług i po to też tworzę ten kanał. Ok, więc w tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!